Kochani, właśnie dzisiaj, 10 października, mija rok mojej działalności na polskim YouTubie. Kiedy to zleciało, to ja nie wiem. Szok, jak ten czas nam szybko ucieka. Przez ten rok poznałam wiele wspaniałych osób. Część z Was udało mi się poznać osobiście. Z częścią z Was, tak jak z Moni czy ze Zgubą, utrzymujemy kontakt, taki można chyba powiedzieć przyjacielski. Kontaktujemy się ze sobą jak nie codziennie, to co drugi, co trzeci dzień. A to wszystko dzięki Holinkowi, która generalnie jest tą, która wciągnęła mnie do tego świata. Dane jest nam od czasu do czasu się spotkać przy kawie i trochę poplotkować. To z nią rozpoczęłyśmy integrację taką między kanałami, tworząc wspólnie w zeszłym roku kalendarz adwentowy. Przez ten czas przygotowałam dla Was 24 boksy, nie licząc tych personalizowanych, kilka książeczek, kilka gier, w które bawiliśmy się wspólnie, tysiące wyzwań i zdrapek. Zaraziłam tą metodą kilka osób, zaliczyłam kilka wpadek, ale również udało mi się zrealizować wiele planów, zakupów za odłożone w ten sposób pieniądze. I wiem jedno, czy będę nagrywać, czy nie, to dalej będę odkładać w ten sposób pieniądze na różne cele, bo wiem, że przynosi to efekty. Przez te ponad już 18 lat mojego budżetowania metodą kopertową przekonałam się o tym bardzo dobrze. W tym miejscu chciałabym bardzo serdecznie Wam wszystkim podziękować, moim koleżankom nagrywającym, za każde udzielone mi wsparcie, wskazówki, zwłaszcza na samym początku mojej działalności, ale przede wszystkim Wam, drodzy widzowie, za to, że jesteście, że oglądacie, że zostawiacie komentarze, że piszecie do mnie wiadomości prywatne, w których dzielicie się swoimi spostrzeżeniami, niejednokrotnie problemami, ale również płyną od Was słowa wsparcia dla mnie, a i nieraz dajecie przysłowiowego kopa w cztery literki, abym się nie poddawała i szła dalej. Wielkie dziękuję. A ponieważ to już roczek, przygotowałam dla wszystkich chętnych, zwłaszcza dla tych, którzy jeszcze zastanawiają się albo już pomału przygotowują się do rozpoczęcia swojej przygody z budżetowaniem metodą kopertową, taki pakiet startowy, w którym możecie znaleźć przegródki do wpięcia do segregatora, karty kategorii do koperty, koszty roczne do wyboru w pionie i w poziomie do koperty, status oraz 8 wyzwań, takich mini wyzwań, również do włożenia do koperty, ale również monety, banknoty zastępcze i takie małe karteczki, na których możecie napisać na przykład, że brakuje Wam jeszcze do wsadzenia do tej koperty tyle i tyle. Wszystkie te karty są utrzymane w tej samej tonacji, grafice, aby była taka spójność. Także zapraszam do pobierania. Zachęcam również do zakładania swoich kanałów. Ja się długo opierałam Holinkowi, ale nie żałuję, że się w końcu zdecydowałam na ten krok. Im nas więcej, tym lepiej. Zarażajmy kolejne osoby tym zdrowym nawykiem. Do zobaczenia, papa. I jeszcze raz dziękuję, że jesteś.